Elu, elu, trzy dwa zero.
Siema widzowie.
Dzisiaj jest coś cudnego. Naprawiliśmy Dawidowice i Keci, gdy był na wyprawie, znalazł taką wioskę.
Tu ja jest bardzo wielka.
No i to są Kecikowice. Właśnie on, on to odnalazł. Dzisiaj mnie zaprowadził do niej. O kurde, o ty przeposeńcu. Dobra, dobra, strze.
Zostaw, zostaw to, zostaw mojego kolegę, Kwidy.
Dobra,
Nie będziesz mnie atakował.
dobra. Taki jest problem, że szkoda, że tutaj... Co ty zrobiłeś?
Ej, walnąłem villagera jajkiem i kurczak z niego wyleciał.
I co to jest za ten? Uuu. Za siedem smaragdów pustą mapę sprzedaję. No chyba go pogrzało.
piętnaście pogrzało.
Ej, a dasz mi siodło?
Do kupy. No, weź.
Co?
Ale oddasz.
No. Ale wie... Ale wiesz, z czego oddam, nie?
No wiem. No to chodź.
Dlatego nie mu... Tylko muszę pozbierać... A pozbieram sobie snopy siana, abyśmy mieli żarcie. Przecież chlebów nie będziemy robić.
Ja będę zabijał kejowe, aby sprzedawać im to mięso villagerom u nas. Jakie ładne konie!
Gdzie?
Tu koło mnie. Gdzie było?
Dobry widzowie, jest, jesteśmy na polanie i idę oswoić sobie konia.
No ty wypocony mózgu!
Mi się podoba ten koń, bo jest taki czarny. Ja właśnie muszę go oswoić.
Mi się podoba ten w kajopki. No ty wypoceńcu!
A mi się, bo on ma takie... <laughs> A mi się podoba ten czarny, bo ma takie żywe kolory. Dobra, oswoiłem go i teraz...
Oswoiłeś. Ja też!
Zakł... Dobra, założyłem mojemu koniowi ten, siodło. Mamy.
Ja też. Tutaj jest, musimy mieć, mieć smycz, żeby mie-, mieć twojego konia i te, twojego osiołka na smyczy.
Ja, ja mam smycz. Ej, ej, tylko właśnie gdzie mój koń? Bo ja, bo ja go gdzieś... O, tu, tutaj jest osiołek. Przy, przy tych sklepikach.
Ja twojego osła przylepiłem, a twój koń to nie wiem gdzie uciekł.
Muszę go znaleźć. Dobra.
Tutaj jest Polek.
Mi się wydaje, że on, że on gdzieś tutaj był. Czyli ja go chyba widziałem.
Dobra, to ja pojeżdżę i go poszukam.
No, no, no ile tych drzew tutaj? No kurde, no na, na środku drogi jest drzewo. Nie, nie no, ja to drzewo ścinam. Na środku drogi drzewo jest. Nie no, denerwują mnie te drzewa, zetnę je.
Przynajmniej będziemy mieli drewno.
No, no ile tych... Ja, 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 ej, ale tu jest spory las. A, a na Dawidowicach było tak... W ogóle lasu prawie nie było. A tutaj spory las i...
No, w ogóle.
Jezu. Nie no, nie no, ja, ja sw- muszę swojego konia znaleźć. Ej, ale na pewno go przyczepiłeś?
No ja, no ja osła to tak, ale konia to nie.
Co dobrze.
Twojego konia to nie przyczepiłem.
Bo jestem na swoim oswojonym.
O Jezus! Stworzyłem nożyce i teraz mogę szybciej się poruszać dzięki. Co? Na to jak stworzyłem nożyce, nożyce, to mogę mieć dębowe liście.
No wow, nikt tego nie wiedział. Ej, a...
No jak to się wywala?
Ej, a...
Cyk.
Ej, a mój... Ej, a mój koń był brązowy, nie?
No chyba, nie wiem.
Czekajcie, widzowie. Dobra, mam widzowie swojego konia. O, on był na górce tam. Przy świerkowym biomie zimowym. A teraz muszę pójść po swojego konia, bo on... A, a tamten nowo oswojony koń był na, dru na, na drugiej... Na drugo końcu wioski.
Dobra, ja ja tam do wioski.
Dobra, tu jest opłotki. Jak przy, ja przywiążę mojego konia głównego. Dobra. A drugiego konia sobie do zagrody dam. Aby mi te konie nie pouciekały. O kurde.
Nie pouciekały. Co to za zbiojowisko koni?
Kurde, no nie mogę. Czekaj, muszę rozwalić.
Co to za zbiojowisko koni?
Na chwilę obecnie...
Boże, ile tu koni jest.
Ej. A, a ja spróbuję wymyśleć nazwę na, dla mojego nowego konia. Tylko pot, potrzebuję znacznik. I kowadło.
Ej, DawcoU to się nagrywa.
No. Ej, zbiorę żelazo, bo nie mamy...
Weź zleju.
Co?
Zleju pauzę na chwilę.
Dobra, widzowie.
No.
Ko- kończ ten komputer, bo do, ko- do kościoła idzie zęby czyścić.
No zaraz. Poczekaj.
Co, musisz kończyć?
Nie. Dobra, widzowie. Jesteśmy po długiej przerwie. I zaszliśmy troszkę z Kejcikiem. Kejcik już musiał kończyć, więc co jest? A, dobra. Ja tutaj jestem na przygodzie. Odkrywam tereny, widzowie. Właśnie już odkryłem troszkę terenów. Z Kejcikiem teraz już nie gra on. Właśnie teraz odkryłam i idę na jakieś nieznane tereny. Ulu nie będę rozwalał, bo nie ma po co. To jest taki leśny teren, taki normalny. Ale dużo wody tu jest. Płyńmy w tamtą stronę. Łososia tu mamy. Podkrywajmy troszkę terenów, zobaczymy, co tutaj nas spotka. To ja jakiś piasek mam? Płyńmy. Płyńmy przez rzekę. Nic tutaj. Na chwilę obecną nic tutaj. Może jakąś nową wioskę znajdziemy. Bo tu już dżunglę widzę, no stan- standardowo. Już mam dość tej dżungli. Tu, tu jest taki, patrz, jaki biom. Tu dużo kwiatków jest. Ładny biom. Tam owce widzę. A płyniemy sobie. O kurka, jaka tu jaskinia jest. Zrobiła się... Ej, patrz, jaka tu jaskinia. Patrz, jakie tu... Jaka... Jakie to głębokie jest. O, sawanna. I patrz, ej, ej, ale patrzcie, co jest pod nami. Co jakieś lewitujące kawałki, patrzcie. Jaka, jakie ogromne jezioro pod nami. Taka dziupla jest, takie głębokie to jezioro. Znaczy rzeka. Płyńmy sobie tu. Z tego, co słyszałem, to na, na starszy, na podróbkach Minecrafta, na sawannie się najczęściej wioski wygenerowały. Tu dynię mamy, zabierzemy je. Widzowie.
Mm, mm, mm. Zabierzemy te dynie, bo zawsze są. Może na przykład o, niedługo będzie Halloween, dziesiątego października. Już naprawdę jest blisko do Halloween. I właśnie dynie wykorzystamy i u-, udekorujemy wioskę dyniami. Będzie Halloween. Czy w, w Polsce nie ma Halloweena, ale warto zrobić. Patrzcie, tutaj mamy gdzieś sawannę. Na razie jesteśmy na takiej łące. Jesteśmy na łące, na której nic nie ma oprócz zwierząt. Mało tu drzew jest. Zresztą taka, taki płaski teren się przydaje zawsze. Na mapie już jakaś... Ej, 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 no na serio, tutaj jest wielka e, łąka. Tu jest naprawdę wielka łąka. I coś mnie laguje czasami. La-, laguje mnie troszkę. Chyba. Ono laguje mnie, widzowie. Tu jakieś wodę mamy. Jakieś mini jeziorko. Gdzie my jesteśmy, kurde. Dobra, tam jest jak trzcina. Tu jakieś jeziorko w ogóle jest. Kurde, tylko ścina mnie trochę. Będę chyba musiał... No nie, no kurde. Coś mnie ścina lekko, kurde. Ko-, kurde, no Minecrafcie, nie ścinaj mnie. A ja, a ja chyba wiem, dlaczego mnie ścina. To nie przez inter-, to, to nie przez problemy internetowe, tylko jak od-, tylko jak odkrywam nowe tereny, na przykład na mapie, to po prostu mapa to odkrywa, mapa musi renderować te tereny i dlatego może mi trochę lagować i cofać. No właśnie, trochę mnie cofa. A powolutku będziemy chodzić. Już jakieś znowu się, tu znowu jakaś rzeka jest. Ale tamte, tamta rzeka była naprawdę głęboka. Tam Endermana widzę. Kurde, on tak laguje. Czekaj, zdejmę mapę i, i teraz będzie lagowało? Nie, no te teraz nie laguje, to, to prze, przez mapę. Przez mapę. E, przez, przez mapę takie lagi były. I dużo tych dyń nawet. Stary. Tutaj, tutaj jest dużo płaskiego terenu. Ej, no są trochę lagi.
Dobra, weźmy tę nić. Kurde, taki syf mam teraz w ekwipunku. Tu dalej wodę mamy. Nie wiem, w ogóle nie wiem, gdzie ja idę. Jestem daleko od Kejcikowic, a Dawidowic, o kurde. Jaki ja kras jestem? Minus tysiąc osiemset? Prawie będę miała na minus dwa tysiące. Dobra, to pójdziemy teraz w tamtą stronę, bo powoli będzie mi się kończyła mapa. Dobra. Tutaj nic nie mamy w ogóle. O, tam sawannę widzę. Tu nic nie mamy, kurde, to jest taka łąka potężna. Już troszkę dobrze, jest tu dużo wody trochę. Dobra, idziemy dynię rozciąć. Będziemy mieć dużo na Halloween. Wioska Kejcika jest duża, naprawdę. Albo bym nawet live'a zrobił. Może live'a nie. Może później live'a zrobię, może odwiedzacie, nie wiem. No, no podróżujemy na razie po serwerze. Um, to jest ta sama łąka. Sama łąka, totalnie, sama. Jestem bardzo daleko od Bozowiska. Od Kejcikowic, od, Dawid, od Dawidowic jest, jestem mega daleko. Jestem na, jestem prawie na minus dwutysięcznej kratce, prawie. Jestem prawie na minus dwa tysiące. Idę przed siebie i cały, cały czas jest ten sam biom. No i nic takiego. Tu jest jakiś sawanna znów. Ścina mnie trochę, kurde. Nie no, to, to na bank, nie przez internet. Przez mapę. Ona... Na mapie jakaś woda się ujawnia. Bo tu jest jakaś woda, no faktycznie. Tylko już tutaj jestem już przy końcu mapy. O kurde. Co jest?
Czekajcie, trzeba stąd, stąd wyjść trzeba. O kurde. Jaki tu krater jest. O, tu, tu, tutaj tak samo była przy jaskini Kejcikowic. O patrz, tu jest taka zbiornik. Bo to się wylało troszkę. Ale trzeba iść w, trzeba iść w tamtą stronę, bo tu już się kończy mapa. I fajnie by było jeszcze z jedną wioskę znaleźć. Jesteśmy na biomie sawannym. I tu się w ogóle nawet moby nie respią. Co jest grane? Tu jest plaża jakaś. Uku, jaka ładna plaża. Ej, a może będzie żółw? Tutaj. A nie, bo my jesteśmy na pustyni. Ono, jesteśmy... Już niedaleko brakuje, aby połączyć się z drugim kawałkiem. Ju, już nam naprawdę niedaleko. Tam jeszcze coś jest. Albo znajdziemy świątynię. Czy... Co to jest? Co? Co to? Co to za biom? Czy, czy to są bagna? Nie przypomina mi to bagien za bardzo. To jakby był nowy biom. Ej, no. Coś, coś tam widzę o tam. Co tam jest o tam? Jej, co to za biom, kurde, jest? To jakieś, jakieś wyrwa, kurde. Ej, no serio, nie mam pojęcia. Widzowie. Idziemy tam? Ten biom troszkę strasznie wygląda. Nie przypomina mi to bagien. To, to możliwe są... Tak, to są bagna. Tu są, tu są ropuchy. Dokładnie, to są bagna. Jest te błoto. Ej, ale patrz, jak to dziwacznie wygląda. Warstwa mchu i to jest namorzynowe korzenie. Aha, no to czyli tutaj było. Co to jest w ogóle to? Siewka namorzynu to jest... Nie wiem, co to jest. To w ogóle jest dla mnie nowość. Tak, to jest dżungla. Patrz, ile tu wody jest. Taki jest problem, że już za mapą jestem. Kurde, ach, ale ta... Ale to gęste jest. Jesteśmy już na minus dwa tysiące. Czyli dlatego mówił, chciał mnie Kejcik na bagna zaprowadzić i odnalazłem sam te bagna. Bardzo daleko były, no, naprawdę. Pewnie ma tam podkrywane i tu jest znów ta pustynia. Bagna graniczą z pustynią i tutaj rapuchy, tu są takie ropuchy, to są te nowe zwierzęta. Dobra, wyszłem z bagien.
Będziemy podróżować przez pustynię. Była jeszcze taka jedna wioska. Ta wioska była też niedaleko Dawidowic. Bo tam był wielbłąd właśnie, ale w drugim wiosce. Dobra, widzowie. Ja tutaj w-, wykopię te węgle, robię pauzę. Dobra, widzowie. Mm. Wykopałem troszkę węgla. No idziemy. Jest, jest duża szansa, że znajdziemy wioskę, bo tu jest gęsta dość pustynia. Czekajcie, widzowie, na chwilkę. Dobra, nagrywa mi się, dobra. Już dziewiętnasta minuta dobiła nagrywki. Tutaj jest dość gęsta i płaska pustynia. Dobra, ja bym poszedł, nie wiem, w tamtą stronę. W tą stronę najbardziej... O nie, woda. I tam z trzech pająków, kurde. Bo za chwilę się złączymy. Tu już byłem, ale tam pójdźmy, bo tam pewnie coś nieodkryte. Pewnie jak tam będzie wioska jakaś. Kurde. Tu są te króliki pustynne. Kurde, no przez tą mapę. No, królika nie mogę uderzyć. To, to, to tak, dla beki uderzyłem. Bo jeszcze, jeszcze nie znaleźliśmy żadnej pustynnej świątyni. Ja, ja wiem, co jest w pustynnej świątyni. Na samym dole jest płytka, jak się na nią depnie, aktywujesz T N T i, i cię wysadzi. Najlepiej albo tą płytkę, najlepiej ją zniszczyć. Bo nawet jak się wie, ale może na przykład jak, jak chcący nadepnąć i nawet jak się ma zbrojkę z ochroną, to ona... <gasps> Patrzcie! Wioska! <gasps> Widzowie, co ja znalazłem! Nowa wioska. I to, i, i to jest nowa wioska, bo to, bo to jest nie, nie na odkrytych terenach. Mamy wiochę. Jest. Jest! Wiocha, tylko to jest taka... Jak chodzi, jak chodzi o budowlę, to to jest taka normalna wioska, ale... No idziemy do kowala. Co kowal ma? No takie... Dobra, obsydian weźmy. Chlebik może. Dobra, biorę wszystko. Plus sadzonek. Tego mi nie trza.
Mamy wioskę, ludzie. Tak. Jest wioska. Ej, ej, to jest chyba duża wioska. Tak, to jest duża wioska. I to jaka, kurde. Mamy tu dzwon nawet, kurde. Czyli przeglądnę te domki. Dobra, widzowie, my się tu ugościmy. To jest piecz hutniczy. Sima, villagerowie. Jestem tutaj nowy. O, sima, golem, jestem tutaj nowy. No taka, no taka standardowa wioska. E, jakieś tu ziemniory są. Po co w ogóle villager kwiatka w skrzynce trzyma? Przecinarka i tu jest glina jakaś. Ej, nawet, nawet spora ta wioska jest. No takie... I tutaj jest obok sawanna już. Dobra, ja widzowie skończę odcinek na tej wiosce. Nie będę go przedłużał. Już nie ma sensu. I tak nie będziecie pewnie do końca tego... Uuu. Kompas bierzemy. Papier mi nie trza. Co ty robisz? Ach, takie gówno sprzedajesz. Macie spoko. Dobra, tutaj... Kwarmnica. Zginęło tu coś. Ta kwarmnica, kurde, głupia. Ej, ten domek jest fajny. Patrzcie. Z biblioteki, co sprzedajesz? A, takie coś. Ej, mój kole... Ej, Warden chyba odgapił wzór tego domku. Coś tak czuję. Też tutaj siema, bibliotekarz, tutaj mieszkasz sporo. No jest wioska sobie. Tam jest, no dobra jest wioska. Znaleziona. <gasps> Kotek czarny, ja go swoje chyba. Potrzebuję rybki, ja rybek nie mam, kurde. Poczekajcie, widzowie. Jakby co, widzowie, ten villager jest troszkę, bo się w dół. Dobra, ja wyłowiłem ryby, naprawdę długo mi to troszkę zeszło. Mamy tego kota czarnego, ja zależy mi na nim. O, o, o. Bo prawie go miałem. Gdzie on jest? W domu? Nie, tu jest. Kocie, chcę cię oswoić. Gdy będzie do mnie podchodził, oznacza. No dawaj, dawaj. Dawaj, kocie. Dawaj. No dawaj, gdzie ty tam schodzisz? O kurde, ten, ten kot królika upolował.
Czekaj, z... ale się troszkę. Co ten kot robi? Co? Czy, czy, czy on, czy on... O! Kotek. Jest, oswoiłem! Mamy! Czarnego kota. Za pierwszym razem, no tyle ryb złowiłem, Boże, tyle czasu poświęciłem. Wystarczyła jedna ryba. Dobra, kocie, chodź. Oswoiłem go. Ale cieszę się, że następną wioskę znalazłem. O, dobra, widzowie. Tu mamy lawę. Widzowie, to już by, to by było na koniec. Żegnamy się w tym kowalu. To była cała wioska, która została odnaleziona przeze mnie. To pewnie będzie moja wioska. Więc widzowie, na razie bez kejcika. Fajnie by było z kejcikiem, więc nara, widzowie. Udało się wioskę znaleźć.